Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w Bośni. Właśnie zatankowaliśmy się. Powiem wam, że ten kraj dla mnie słynie ze stacji benzynowej. Po prostu na każdym kroku stacja benzynowa i nawet tego koncernu. Proszę bardzo. Jacyś klienci są. No jak myśmy zobaczyli nazwę, no to podjechaliśmy tutaj. Także tankujemy się i zobaczymy, ile to wyjdzie. Okej, i wyszło trzydzieści jeden litrów z hakiem. Zobaczymy potem, po ile to będzie przeliczone. No i zatankowałem Euro Super dziewięć pięć dwa pięćdziesiąt dwa. To są jakieś marki ich czy coś. trzydzieści jeden litrów przecinek trzy po dwa pięćdziesiąt dwa. Zapłaciłem siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt osiem. Zobaczymy, po ile to mBank przeliczy. I ostatnie tankowanie w Bośni, tu oczywiście drożej przy granicy, tankowaliśmy się po dwa sześćdziesiąt jeden. dwadzieścia jeden i pół litra, pięćdziesiąt sześć siedemnaście tych marek czy czegoś tam.